Siema, chciałem zaprosić Was na krótki film. No, byliśmy rano na rybach, nie nagrywałem rozpoczęcia nad wodą, bo było prawie minus 20 stopni, więc strasznie zimno i nieprzyjemnie. Więc nagrywam teraz w domu. I cóż, no zapraszam do obejrzenia taki krótki filmik, co się dzisiaj działo. Pozdrawiam. Płoteczki zrobiła. No właśnie nic a nic, nawet brania. No ja mam pierwszą rybę. <laughs> A pierwszą rybę mam. O, płoteczkę. <laughs> No i fajnie. Pierwsza rybka jest. Mała, ale jest. O. Następny. O, troszkę jakby bardziej walczy. Płoć, ale jaka? <laughs> Ładna płotka. Myślałem, że okoniak będzie taki z 20 parę. Spadaj. No ale coś tu się dzieje. No z jednej dziury trzy ryby, kurde. Miałem. To od razu kibranie. No tu trzeba by było iść brzegiem.
Ja?
Brzegiem by trzeba było tam za trzciną iść aż. Bo tu nie ma co.
Nie, jak to taki kurwa krótki, to będę poleciał. No to widać na to poziomisko, nie? No to wiesz, to żeby to było zmarznięte, to jest kurwa rzadkie. To
O.
wiesz, kawałek tam kółem elegancko, a tutaj on.
Kurwa, już branie? Szybko.
Okej.
Wiesz, on nierównomiernie marsnie.
No to żeby na nartach szedł. Na nartach taki to by spokojnie sobie iść.
Gdzie?
Takiego. Na nartach mówię, jakbyś narty miał. To na nartach to spokojnie by szedł sobie. Takie szerokie jak skoczkowie mają i długie.
<laughs>
No to by sobie kurwa chodzić na ryb. To jest duża powierzchnia. Narty. No wiemy. To było okrążenie.
Dobrze, murmyszkę poćwiczę.
Rybki biorą.
Oki.
O kurwa.
Szybki i wściekły.
O.
Takie kurde krosnale. Ale są pycie, to może i między nimi jakiś. No, misiu ma delikatną wędeczkę. Konkret?
Nie, to nie będzie takie.
Taki patelniaczek. Ale masz fajny kijaszek. O, co nie?
Panie!
Dawaj go na ręce. Piękny. Okręć mu nawet na maksa, niech on se ciągnie.
Ale no, hamulec jakoś się dziwnie, kurwa.
Bo przycina się. A jak ci będzie wysnuwał, to wyrwie se. Mordy. O, ładny może być.
Tylko ciekawe, czy się pod dziurą zaraz nie odczepi.
Spokojnie. On tu pod dziurą będzie najbardziej pierdolcował. O kurwa, ale chyba za nie. Za ryj. O, waga ciężka. <laughs> Kurwa, o, żeby się nie wyrwał.
Nie, no hamulec jest luźny.
No sprawdzaj, bo przymarza i jest. Ładnie chodzi.
O, kurwa, jest, ale kaban.
Dawaj go, dawaj, dawaj. O kurwa, no.
O.
O, ładny. O.
Jest, o, jest okej, jest okej.
O kurwa, ładnie.
Luzu dostał przed chwilą.
Ładnie chodzi.
Bardziej pilnować, żeby żyłka nie podniecać, bo zaraz się odepnie i chuj będzie z tego.
No ale kręć, kręć. Jak hamulec jest, to...
Idzie, idzie, piękny jest.
O kurwa, <laughs> beczka.
Znowu podczep.
Łap za szarpaka. Taki.